Kolejna nowość wprowadzana na rynek od roku 2022 to oczywiście ziemia do wysiewu i ukorzeniania. Taka ziemia jest wprawdzie w ofercie, ale to jest wariant bio, czyli coś dla ogrodników wrażliwych na ekologię, na ochronę środowiska, ale również uwrażliwionych na to, żeby to, co jedzą, było po prostu zdrowe i korzystne dla naszego organizmu. To jest tak naprawdę podłoże typu uniwersalnego na bazie torfu wysokiego, bardzo drobno rozdrobnionego. No chodzi o to, żeby korzonki młode z łatwością penetrowały przestrzenie pomiędzy włóknami torfowymi i korzystały z tego, co tam jest zawarte. A zawarta jest prawdziwa niespodzianka, ponieważ jest zawarty nawóz bio, czyli nawóz stworzony na bazie naturalnych składników. Oprócz tego oczywiście tradycyjne składniki, czyli nawilżacz i glinka, no i pH typowe dla większości roślin, czyli 5,5, 6,5. Tak jak wspomniałem, jest to podłoże typu uniwersalnego i to jest charakterystyczne dla tych gatunków podłoży. To jest produkt przystosowany tak naprawdę do uprawy początkowej wielu różnych roślin. Tak naprawdę powinien znaleźć się w każdym miejscu, w którym sprzedawane są podłoża od bardzo wczesnej wiosny, kiedy to wysiewamy na przykład pory i wysiewamy selery. Oprócz tego z czasem wprowadzamy jakby nowe rośliny do uprawy. Wszystkie rośliny lubią rosnąć w ziemi pulchnej i to jest właśnie, o ja tutaj pokażę, taka typowa pulchna ziemia, torfo wysoki, o bardzo takiej drobnej strukturze, z dodatkami, tak jak wspomniałem wcześniej, ale w takim podłożu nasiona bardzo szybko będą kiełkowały i korzenie bardzo dobrze się rozrastały. Jest kilka interesujących sposobów wykorzystania ziemi do wysiewu i pikowania. Pierwszy to oczywiście wzmocnienie i zasilenie tym podłożem ziemi naturalnej. Jeżeli uprawiamy rozsadę na rozsadnikach, to można oczywiście polecać takie zastosowanie, czyli po prostu rozsypać ziemię tę na powierzchni właściwej gleby ogrodowej, wymieszać płytko i wysiewać. Można oczywiście przy wysiewie wzmacniać dołki, czyli te zagłębienie, do którego wsypujemy nasiona. Nie wiem, czy to rzodkiewek, czy innych, również świetnie będą korzystały z zawartej w tej ziemi składników pokarmowych, w tym nawozie naturalnym, o którym wspominałem wcześniej. No i oczywiście trzecia sprawa to wypełnianie gotowym podłożem pojemników, doniczek, kuwet, tych wszystkich rzeczy, w których będziemy produkowali pojedyncze rozsady. Ja tak pokażę może szybciutko. Tutaj mamy pojemniczki takie dość duże, ale to są pojemniki do uprawy rozsad na przykład dyni i ogórków. No weźmy sobie te ogóreczki.
Mamy doniczki wypełnione takim podłożem. Ogórki wysiewamy tak naprawdę w kwietniu do uprawy gruntowej. Dopiero, ponieważ pod koniec maja będziemy sadzili, wtedy kiedy już nie ma niebezpieczeństwa przymrozków i w tym czasie, to mamy około 1,5 miesiąca, ogórki wykiełkują, urosną, zwiążą korzeniami bryłę i z taką bryłą, one bardzo lubią nawóz organiczny, powinna dorodna rozsada zostać już posadzona delikatnie na miejsce stałe. Mam nadzieję, że dzięki naszej ziemi bio będzie to bardzo dobry sezon nie tylko na ogórki, ale również pomidory, paprykę, dynię, cukinię, melony, kwiaty, warzywa, zioła. Do wszystkich tych roślin ta ziemia jest po prostu odpowiednia. Na rynku jest dostępna, produkowana przez markę KRONEN ziemia bio do wysiewu i pikowania, wyłącznie w opakowaniach 5-litrowych.